Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam trzy sposoby, aby słuchać muzyki z YouTube'a przy zgaszonym ekranie. Zapraszam do oglądania. Pierwszą aplikacją będzie OG YouTube. Ja pobrałem wersję dla urządzeń bez rota, jednak jest dostępna wersja i dla urządzeń zrotowanych, i nie. Na cele filmów pobrałem wersję dla urządzeń bez rota, z tego względu, że uważam, że większość widzów właśnie taki telefon posiada. Oprócz możliwości pobrania filmu i wzięcia go do okienka, głównym celem tej aplikacji jest to, że można odtwarzać muzykę nawet ze zgaszonym ekranem. Kolejną aplikacją jest Black Screen of Life. Moim zdaniem jest bardziej użyteczna, gdyż możemy ją zastosować w każdym przypadku, nieważne czy słuchamy muzyki z YouTube'a, nagrywamy coś aparatem, przeglądamy internet itd. Po naciśnięciu tego przyciska uruchamia się cała aplikacja. Żeby zgasić ekran, wystarczy zakryć ten sensor. Ekran jest zgaszony, a wszystkie czynności, które dzieją się na telefonie, pozostają niezatrzymane. Sprawdźmy więc, jak aplikacja sprawuje się podczas słuchania muzyki z YouTube'a. Bo możemy telefon odłożyć do kieszeni, położyć na jakimś stole, czujnik wtedy jest zasłonięty, a muzyka leci dalej, nieważne czy przez głośnik, słuchawki, głośnik Bluetooth. Trzecia i zarazem ostatnia aplikacja jest przeznaczona głównie dla urządzeń Sony. Po jej otwarciu mamy tutaj niewiele opcji, jednak nie o to chodzi. Po naciśnięciu przycisku ostatnich aplikacji dodaje nam się tutaj taka mała ikonka. Jest to mały odtwarzacz YouTube'a, który możemy sobie tutaj przesuwać, minimalizować. Głównym celem aplikacji jest to, żeby oglądać filmy w takim małym okienku, podczas gdy robimy coś na telefonie. Jednak ja znalazłem, można to nazwać błąd tej aplikacji, gdyż gdy włączymy sobie tutaj o taki film, jakikolwiek, Myślę, że w większości przypadków będzie to jakaś muzyka, bo do tego się najbardziej tego używa. Mamy tutaj muzykę, można zgasić ekran, a muzyka nie przestaje grać. Można również to zminimalizować, zgasić i nadal będzie grać bez żadnych problemów.
Kurde no.